Siemanko, ja jestem KaDu i właśnie uciekam przed deszczem. Dzisiaj będzie o przeciwskręcie. O ile oczywiście zdążę i się wyrobię. Używanie przeciwskrętu świadomie jest to umiejętność, która pozwoli Wam na wyjście z wielu różnych nieciekawych sytuacji. Dlatego uważam, że warto wiedzieć, co to jest przeciwskręt i mieć chociaż minimalne pojęcie o tym, ponieważ na załączonym filmiku widać dwie rzeczy. Fiksację wzroku i brak zrozumienia przeciwskrętu. Chcąc uniknąć wypadku, chłopak czy tam gościu próbuje na siłę skręcić motocyklem w prawo, próbuje wykonać ruch kierownicą taki. Co to dało? No niestety efekt odwrotny do zamierzonego, bo wpada prosto na ciężarówkę. Dlatego najważniejsze jest w jeździe na motocyklu, aby nie fiksować wzroku na niczym, w co chcemy uderzyć. A wracając do przeciwskrętu. Przeciwskręt działa w bardzo prosty sposób. Jest to naprawdę bardzo proste do zrozumienia i tak naprawdę już po paru wyjazdach na motocyklu będziecie umieli go używać, o ile go zrozumiecie. Więc jak to się odbywa, że motocykl skręca? Motocykl skręca przechylając się w prawo czy też w lewo, ale sam moment przechyłu nie zależy tak naprawdę od ruchu naszego ciała, nie zależy od tego, gdzie umiejscowimy naszą masę, tylko zależy od tego. Widzicie? Ja delikatnie pcham koniec kierownicy, a motocykl w tamtą stronę się przechyla. Więc jadąc na przykład teraz przez zakręty, na samym początku zakrętu ja wykonuję ten ruch. Albo ten. I motocykl się mi pochyla. Dlatego dla Was najważniejszą rzeczą, którą powinniście zapamiętać, jest to, że jeżeli chcemy zacieśnić skręt, tak jak na tym filmiku próbował to zrobić ten motocyklista, powinniśmy nie mocować się z kierownicą, nie na siłę próbować skręcać w prawo, tylko powinniśmy pochylić się, oczy Zablokować na punkcie, w który nie chcemy uderzyć i delikatnie zacząć przechylać kierownicę w lewo, czyli naciskać prawą ręką na manetkę, czy też ciągnąć lewą, obojętnie. Motocyklista na tym filmie powinien wykonać taki ruch. Oczywiście jest tu przesadzony, tak żebyście widzieli dokładnie, bo inaczej tego nie dałoby się pokazać. Ale cała jazda motocyklem tak naprawdę sprowadza się właśnie do tego, żeby zrozumieć. Muszę sobie szybko otworzyć, że to nie działa tak jak w samochodzie, że chcemy w prawo, to skręcamy w prawo, tylko działa właśnie na odwrót. O kurde, ale będzie ulewa. Ale będzie ulewa. Ja nie mogę. Cholera. Ale żem się wpakował. Ale będzie ulewa. Dlatego trzeba wykorzystać szybko, póki jeszcze nie pada, i wrócić do chaty. O, na przykład w tym zakręcie naciskam w prawo manetkę i skręcam w prawo. Tak naprawdę samo ułożenie naszej pozycji na motocyklu ma też duży wpływ na wykonywanie przeciwskrętu. Jeżeli robimy to dobrze, to jest to na tyle naturalne, że nawet się nad tym nie zastanawiamy. Jeżeli natomiast się wychylamy jakoś dziwnie, coś kombinujemy z naszą pozycją, no to tutaj ten przeciwskręt nie wychodzi aż tak naturalnie, ale bez problemu możemy też sobie go wykorzystywać. Cholera. Ale będzie lało! Dobra, także ja się z wami żegnam, bo już zaczyna lać, muszę wyłączyć kamery. O cholera. Zapraszam was do kolejnych filmów i na razie, trzymajcie się. Tak, moi drodzy, kończy się korzystanie z okienka pogodowego. No niestety. <laughs> Muszę chwilę poczekać. <laughs>